Czteroliterowe nazwy pierwiastków chemicznych. Ostatnio były trzyliterowe, teraz mamy czteroliterowe. A wiecie, co jeszcze ma cztery litery? Plus. Kliknij zacznij quiz. Cztery litery. Co ma cztery litery? I? O. Uuu, trudne. Boże, nic nie wiem. Neon na pewno ma cztery litery. Wodór, hel, potas, wapń. Krzem ma pięć liter. Uuu, jakie trudne. Ha, hafn. Jakiś osm, dobrze, osm. Dubn, dubn ma cztery litery. A z takich jakichś popularnych coś ma jeszcze cztery litery. Cynk, cyna, tlen, azot. Azot, kolejna oczywistość. Argon, neon, radon, Japon, jakiś Nippon raczej, sorry. Kopernik, Q, Cure, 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 Marie Curie, Europ, Ameryk. Co tam jeszcze w tym układzie jest? Tu, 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 telur, srebro, złoto. Boże, jakie trudne. Ben, ale żenada, mam tylko dziewięć na dwadzieścia jeden. Bor, born, bo, bro, brom, brom, brom! Iterb, terb, niob, niob, T, U, uran, uran! Kurde, coś mi chrom jakiś taki, coś takiego, nikiel, taln, tafn, tarb, tarn, tran, siedem, sześć. Wiecie, piszcie, obserwujcie, uwaga, zaraz się dowiemy, o co tu chodzi. trzynaście na dwadzieścia jeden, żena. Bor, ferm, glin, holm, iryd, kadm, o masakro, kadm, ołów i rtęć.